Cześć, nazywam się Kasia i chciałam Was zaprosić do mojego jeżowego królestwa. Chciałabym Wam opowiedzieć o mojej hodowli afrykańskich jeży pigmejskich, jeży długouchych, o mojej pasji i o mojej miłości do jeży. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to do naszego domu przyjechały dwa pierwsze jeże pigmejskie i całkowicie mnie oczarowały. Od tego momentu staram się stale udoskonalać, poprawiać warunki życia i sposoby opieki nad jeżami i bardzo chętnie dzielę się z Wami tą wiedzą. Przez te wszystkie lata z jeżami pod jednym dachem udało mi się nawiązać współpracę ze wspaniałymi hodowcami z całego świata, dzięki którym miałam możliwość dokonać selekcji jeżyków, zarówno pod kątem ubarwienia, wybrałam moje ulubione odmiany barwne, chociaż wszystkie jeżyki są przepiękne, jak również pod kątem ich zdrowia, długości życia i co dla mnie bardzo ważne, pod kątem charakteru, ponieważ usposobienie jeży przenosi się dziedzicznie z rodziców na dzieci. I jeżyki, które są w moim domu, są sympatyczne, spokojne i bardzo lubią kontakt z ludźmi. Żeby nie pozostawić moich działań wyłącznie mojej subiektywnej ocenie, zabieram moje jeżyki regularnie na wystawy jeży pigmejskich o charakterze międzynarodowym, gdzie wykwalifikowani sędziowie dokonują oceny każdego jeżyka z osobna, dzięki czemu potwierdzają ich stan zdrowia, prawidłową budowę ciała oraz dobre usposobienie. Z dumą mogę się pochwalić trofeami zdobytymi przez moją jeżową gromadkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam serdecznie Was i Wasze jeżyki.